No dobra, jesteśmy teraz już na głównym rynku w Noli. Dobra, leć. Objedziemy tylko rynek. Bye bye, ciao. Viva Polonia!
Bene, ciao.
Oh bye. Już wjeżdżamy na rynek. Chodź w lewo, objedziemy to. Objedziemy, a później sobie tą uliczką pojedziemy. Opa. Wow. No dobra, teraz jedziemy, kurczę, po starym rynku w Noli miejscowości. Buongiorno, buongiorno. Jedziemy za Jareczkiem, który tutaj dziduje. Dobra, w prawo i od razu stary rynek. To już jest nowa część. Albo wrócimy, albo tu jakąś uliczką wewnętrzną w prawo, jak będzie. Ty, a może coś chcesz kupić, bo jest market otwarty. Jeszcze Carrefour, także nie jest drogo. To co? No ja w sumie nie wiem. Też chyba nic. No to jedziemy.
Ja sobie zajmę tą agatę pierdolnicy, co?
Nie, znaczy wiesz co, no do plaży dojedziemy, nie? Dobra, wracamy, bo tutaj wracamy tą samą uliczką, bo nie wiem. Szkoda jechać. A ta jest urokliwa. Co, jest coś tutaj? Może jakiś browara weźmiemy nad morze? Jednego, dobra, na razie przerwa.